Do szkoły przychodzi nowa uczennica. Dobra dupa kropka J P G. Siedzi sama na przerwie, bo nikogo nie zna. Wykorzystujesz moment. Podbijasz do niej. Ciach bajara kropka exe. Spędzacie razem kolejne przerwy. Zajebiście się wam gada. Po lekcjach odprowadzasz ją pod dom. Bajera nie ustaje. Przychodzi czas na pożegnanie. Postanawiasz ją przytulić. Trzymasz ją w objęciach, a sekundy mijają. Robi się dziwnie. Jednak się to podoba i zaprasza cię do środka. Bardzo ładne wnętrze. Akurat w domu jest jej babcia. Jak to babcia mówi?
Co? Pewnie jesteście głodni?
Podaję wam żarcie. Pyszność kropka gif. Po obiedzie idziecie do jej pokoju. Nim się obejrzałeś, byliście już rozebrani i napaleni. Zaczyna się zabawa. Bzykacie się jak psy trzymane trzy lata w klatce. Nagle ona każe ci przestać. Pytasz, what the fuck? Ona mówi, że słyszy, jak jej wnuczka, która cię przyprowadziła, płacze na dole.